Witaj, mój synu. Dziękuję, że tu jesteś. Posłuchaj tego błogosławionego przesłania do końca. Aniołowie Pana mają dziś dla ciebie wyzwalające przesłanie. Najbliższe kilka minut będzie miało kluczowe znaczenie dla przemiany w twoim życiu, więc zdecydowanie zalecamy, abyś został do końca tego filmu. Mój synu, podziel się tymi naukami z członkami swojej rodziny, nie pozwól, aby ta okazja wymknęła się tobie, to jest wyjątkowa szansa dla ciebie. Zanim ten tydzień się skończy, Bóg przyniesie ci to, czego pragniesz. Jedynym sposobem, aby tak się stało, jest poddanie się Bogu i pozostawienie wszystkiego w Jego rękach. Dzięki temu błogosławieństwa i cuda nadeszły w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie widział w swoim życiu. Drogi synu, zostaw lajka pod tym filmem, jeśli wierzysz, że Bóg ma moc czynienia różnych rzeczy świetnie w twoim życiu. dwa tysiące dwieście dwadzieścia dwa. Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Podążaj za niezłomnym z nim u twego boku, że coś nagle wydarzyło się na twojej drodze. Jeremiasz trzydzieści dwa werset dwadzieścia siedem. Ja jestem Pan, Bóg wszelkiego ciała, czy jest dla mnie coś niemożliwego? Werset ten jest potężną deklaracją D N, która ukazuje Jego suwerenną władzę. Przedstawia się jako Pan Bóg wszelkiego ciała, czyli Bóg, który panuje nad całym stworzeniem. W tym kontekście Bóg mówi do proroka Jeremiasza o obietnicy, którą przywróci Izraelitów i przywrócić ziemię zajętą przez lud Babilonu. Sytuacja wydawała się niemożliwa w oczach Jeremiasza i ludu. Ale Bóg pokazuje, że nie ma dla niego rzeczy niemożliwych. Mówiąc, czy jest dla mnie coś niemożliwego? Bóg potwierdza, że Jego moc jest nieograniczona i że jest w stanie osiągnąć wszystko, czego zapragnie. Jest to więc dla nas przypomnienie, że nie powinniśmy ograniczać Boga ani myśleć, że coś jest poza Jego możliwościami. Jeśli zaufamy Bogu w Jego mocy, nic nie będzie dla nas niemożliwe. Napisz dwa tysiące dwieście dwadzieścia dwa, jeśli wierzysz, że Bóg jest Bogiem czynów niemożliwych.
Powiedz to głośno, dziękuję Ci, Panie Boże, że zawsze mnie kochasz, chronisz i nigdy nie opuszczasz, bo tylko Ty możesz to wszystko do mnie czuć. Wezwij Ducha Świętego, On jest Twoim najlepszym przyjacielem, rozmawiaj z Nim tak, jakbyś rozmawiał z kimś bliskim. Jana czternaście werset szesnaście, a ja prosić będę Ojca, a innego Pocieszyciela da wam, aby z wami był na zawsze. W tym fragmencie Jezus pociesza Jego uczniów, którzy martwią się o Jego rychłe odejście. Obiecuje im, że ześle innego Pocieszyciela, mianowicie Ducha Świętego, który pozostanie z nimi na zawsze. Ten Pocieszyciel, według Jezusa, jest Duchem Prawdy, którego świat nie może przyjąć, ale który przebywa z uczniami i będzie w nich. Ta obietnica Jezusa jest bardzo ważna, ponieważ pokazuje, że Duch Święty nie jest czymś przemijającym czy tymczasowym, ale stałą, stałą obecnością w życiu uczniów Chrystusa. Ponadto obecność Ducha Świętego w naszym życiu jest gwarancją naszego zbawienia w Chrystusie. Paweł mówi o tym w wersetach trzy i czternaście do Efezjan, kiedy mówi, że przez wiarę w Chrystusa zostaliśmy zapieczętowani obiecanym Duchem Świętym, który jest rękojmią naszego wiecznego dziedzictwa w Bogu. Dlatego, kiedy wołamy o Ducha Świętego, aby był blisko nas, uznajemy znaczenie Jego obecności w naszym życiu i prosimy Go o pomoc w prowadzeniu, pocieszaniu i wzmacnianiu nas na naszej drodze z Chrystusem. Duch Święty jest naszym przewodnikiem i pocieszycielem, który pomaga nam zrozumieć Bożą prawdę i żyć zgodnie z Jego nauką. tysiąc sto jedenaście W ten weekend otrzymasz cuda w swoim życiu, łaskę, której tak pragniesz. Bóg uczyni dla ciebie coś wielkiego. Wszyscy wokół ciebie będą świadkami twojej chwili chwały. Napisz tysiąc sto jedenaście, aby przyjąć to z wiarą. Bóg mówi, wyglądasz na zmęczonego, wyglądasz na zagubionego, wyglądasz na załamanego. Nie wyglądaj tak, mój synu.
Jestem tu, by cię podnieść. Złap mnie za rękę i wstań, otworzę ci drzwi, wypędzę wszystko, co złe w twoim życiu. Obsypuję was błogosławieństwami, ponieważ jestem Bogiem i mogę wszystko. cztery tysiące czterysta czterdzieści cztery anioły zostały już przydzielone, aby cię chronić. Wiadomość została już przekazana, przygotuj się. Wszyscy wokół ciebie będą pod wrażeniem Bożej opieki twoje życie. Napisz cztery tysiące czterysta czterdzieści cztery, jeśli wierzysz, że przemawia Bóg. Bóg mówi, nie chcę marnować łez z powodu braku wiary i odwagi, by iść za Ewangelią. Czy modliłeś się do mnie? Czy zostałeś uświęcony? Czy ty w ogóle wiesz, jak się modlić? Mateusza sześć werset pięć i osiem, a gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy, bo oni lubią się modlić stojąc w synagogach i na rogach ulic, być widziani przez mężczyzn. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali swoją nagrodę. Ale ty, kiedy się modlisz, wejdź do swojego pokoju i zamknąwszy drzwi, módl się do twojego Ojca, który jest w ukryciu, a twój Ojciec, który przychodzi w ukryciu, nagrodzić cię publicznie. A gdy się modlicie, nie powtarzajcie na próżno, jak poganie, ponieważ oni mniemają, że dzięki swej wielomówności będą wysłuchani. Dlatego nie bądźcie jak oni, bo Ojciec wasz jest mądry, co jest wam potrzebne, zanim pytasz ich. W tym fragmencie Jezus uczy swoich uczniów, jak modlić się poprawnie i szczerze. Rozpoczyna od stwierdzenia, że nie powinniśmy modlić się w celu zaimponowania innym ludziom poprzez publiczne pokazy naszej religijności. Jezus mówi, że jeśli to zrobimy, otrzymamy już naszą nagrodę, to jest podziw ludzi, ale nie otrzymamy odpowiedzi Boga na nasze modlitwy. Zamiast tego Jezus uczy nas modlić się w ukryciu, w naszym pokoju, zamykając drzwi, abyśmy mogli skupić się na Bogu i prosić Go o pomoc w intymny i osobisty sposób.
Mówi, że Bóg, który widzi tajemnice, wynagrodzi nas publicznie, to znaczy odpowie na nasze modlitwy w sposób widoczny i namacalny. Jezus ostrzega nas także przed próżnymi powtarzaniami w modlitwie, jak to czynili poganie w tamtych czasach. Powiedział, że nie jest to konieczne, ponieważ Bóg już wie, czego potrzebujemy, zanim jeszcze o to poprosimy. Zamiast tego powinniśmy być szczerzy i prości w naszych modlitwach, prosząc Boga o pomoc w sposób jasny i ufny. Jednak ogólnie uczy nas, że modlitwa jest aktem komunii i zażyłości z Bogiem i że musimy Go szukać w sposób prawdziwy i szczery, zawsze zajmując się opiniami innych. Kiedy modlimy się w ten sposób, możemy być pewni, że Bóg wysłucha naszych modlitw i odpowie na nie. Modlitwy, zgodnie z Jego wolą i planem dla naszego życia. siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem Drogi synu, stworzyłem Cię i wiem wszystko o Twoim życiu. Jestem Bogiem i zaopiekuję się Tobą tam na ziemi, aż do Twoich ostatnich dni. Uratuję Cię, jesteś moim drogim synem. Napisz siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem, aby otrzymać to słowo pocieszenia od naszego Boga. A jeśli czujesz, że ktoś potrzebuje tego słowa, nie zapomnij się nim podzielić. Pan mówi, stworzyłem niebiosa, stworzyłem ziemię, stworzyłem morza. Bądź pewien, że mogę zmienić bieg Twojego życia w ciągu kilku sekund. Podążaj moją drogą, podążaj za świętymi słowami, módl się do mnie, aby to, co masz, było. Jestem dla Ciebie, mój synu, nigdy nie sprzeciwię się czemuś, co stworzyłem bosko. Teraz zamknij oczy i odmów tę ostatnią modlitwę. Skoncentruj się i rozgrzej swoje serce. Ostatnia modlitwa. Drogi Boże, wielbimy Cię i uwielbiamy za Twoją ogromną moc i za wszystko, co zrobiłeś w naszym życiu. Wiemy, że jesteś Stwórcą Wszechświata i suwerennym Panem wszystkiego, co istnieje. Jesteś naszym kochającym Ojcem, który troszczy się o nas z troską i uwagą w każdej chwili naszego życia. Prosimy Cię, Panie, abyś nam pomagał w chwilach walki i udręki.
Wiemy, że życie nie zawsze jest łatwe i że stajemy przed wyzwaniami i trudnościami, że często wydają się nie do pokonania. Ale wiemy też, że jesteś Bogiem, który wzmacnia, daje nadzieję nawet w najtrudniejszych chwilach. Dziękuję za wszystko, mój Boże. Zawsze w naszym życiu, w imię Jezusa naszego Zbawiciela modlimy się. Amen.